Co my tu widzimy? Słuchajcie, to jest osad z filtra magnetycznego separatora cząstek stałych, który jest tutaj u mnie na wyjściu z bufora i to idzie sobie na pompę ciepła. Widzicie, na niebiesko jest oznaczone wyjście z bufora i idzie na pompę ciepła. Tutaj na czerwono jest oznaczone, widać, nie widać, jest powrót ciepły z pompy ciepła, czyli filtr jest na zasileniu pompy ciepła. I teraz słuchajcie. O, takie coś ostatni raz w zeszłym sezonie zimowym robiłem. Czyszczenie filtra, czyli po sezonie grzewczym taka cieniutka warstewka się zebrała. Więc czy warto montować takie urządzenia magnetyczne? No, ja myślę, że warto. To, co tutaj widzicie w słoiczku na dnie, nie jest tego wiele, ale to nie trafiło do pompy ciepła. O, tak widzicie na dnie. No nie jest tego zbyt wiele. Trochę tego jest. Warto, nie warto, jak uważacie?